Z Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła. Także bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo aniołów, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom, w którym sobie upodobał.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, tradycją już się pewną stało, że harcerze w naszym kraju rozprowadzają jakby betlejemskie światło pokoju, które jedenastego grudnia wyszło z Groty Pańskiej. Sama idea przekazywania światła jest o tyle trudna, że wyobraźcie sobie Państwo, że ktoś z tej groty zapalił świecę, świeca od świecy przekazywana jest i do dwudziestego czwartego grudnia harcerze w Hufcu Skierniewice również swojego betlejemskiego światła pilnują, podpalając kolejne świece tak, żeby to nie zgasło, są warty. I do dwudziestego czwartego, do godziny późnych popołudniowych te świece można przyjść odpalić u nas w Hufcu, gdzie serdecznie zapraszamy. I dzisiaj też proponuję, Panie Prezydencie, przekazujemy na Pana ręce betlejemskie światło pokoju. Może warto, aby w ratuszu również się paliło do dwudziestego czwartego grudnia, na pewno będzie to wyzwanie.
Dziękuję bardzo. Paliło się w zeszłym roku, będzie się palić również i w tym. Bardzo dziękuję. Światło, czyli coś, co rozjaśnia ciemność i ciepło. A w związku z tym, że mamy za chwilę święta Bożego Narodzenia, chciałem wszystkim Państwu życzyć najserdeczniejsze życzenia właśnie takiego ciepła rodzinnego na te święta. Oczywiście zdrowia, spokoju, żeby to były spokojne święta w Państwa domach. Nie pozwólmy, żeby w te święta ktoś był sam, ktoś był samotny. Postarajmy się, jeżeli takie osoby są, otoczyć je opieką.
I postarajmy się spełniać sobie jakieś bardzo pozytywne, drobne nawet, ale pozytywne uczynki, dobre swoim bliźnim, znajomym, przyjaciołom, rodzinie. Nie muszą być to jakieś wielkie sprawy, ale drobne, które na pewno doprowadzą do uśmiechu na twarzy swoich, swoich bliskich. Natomiast przyszły rok chciałbym, aby oczywiście obfitował dla Państwa w sukcesy osobiste, zawodowe, ale również, żeby ta działalność skierniewickiego samorządu od roku, która jest w Skierniewice, ta działalność była pozytywnie przez Państwa odbierana i przyczyniała się do tego, abyście Państwo w tym mieście czuli się bardziej szczęśliwsi. szczęśliwsi. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Drodzy mieszkańcy, na zbliżające się święta Bożego Narodzenia chcielibyśmy Wam życzyć
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości!
I wraz z Betlejemskim Światłem Pokoju chcielibyśmy, abyście całe przesłanie, jakie jest tegoroczne Betlejemskiego Światła Pokoju, czyli zauważ człowieka, wdrożyli w życie, czyli bardzo trudne, a jednocześnie bardzo łatwe. Zauważmy tego i najmniejszego, i tego najbiedniejszego, i tego bogatego również.
Oraz rodzinnych świąt Wielka... Y, Bożego Narodzenia.
I szczęśliwego nowego roku!
Życzy Mikołaj.